Prezentowana jest kultura różnych krajów europejskich. Słyszymy różne przeboje z nawet sprzed dwudziestu trzydziestu lat.
Paweł Amulewicz w naszym studiu, Michał Piekut, organizator konkursu piosenki europejskiej i Gabriela Stepnowska, laureatka jego tegorocznej edycji. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Gabrysiu, pozwól, że od pana Michała zacznę, a pana Michała zapytam o to, jaką tradycję już ma ten konkurs, bo ja, będąc absolwentem liceum numer pięć w Olsztynie, pamiętam lata temu, kiedy to wokaliści na scenie swoje umiejętności prezentowali. To się nie zmieniło.
Tak, oczywiście. Już od dwutysięcznego roku konkurs piosenki europejskiej odbywa się w Olsztynie na scenie Pałacu Młodzieży oraz na scenie Piątego Liceum Ogólnokształcącego w Olsztynie. W pierwszym roku mieliśmy ponad pięćdziesiąt zgłoszeń z województwa warmińsko-mazurskiego i dzięki temu mieliśmy wspaniałą kadrę. I co nas cieszy, co roku przybywało e, uczestników do konkursu, także konkurs rozrósł się i trwa obecnie trzy dni eliminacji oraz finał właśnie w liceum numer pięć w Olsztynie, kiedy prezentuje się na scenie prawie dwadzieścioro najlepszych wykonawców już tym razem z całej Polski, wybranej przez profesjonalne jury.
To bardzo ważne, że pandemia planów wam nie pokrzyżowała, musieliście nieco zmienić formułę, no i cząstka tej formuły, tak mogę powiedzieć, trochę się zachowała. Myślę o tych e, nagraniach eliminacyjnych.
Tak, właśnie dzięki pandemii e, co roku młodzi uczestnicy konkursu z całej Polski przesyłają do nas nagrania i spośród stu wybieramy prawie dwadzieścioro, którzy, których zapraszamy do nas, do Olsztyna, do liceum numer pięć w Olsztynie na finał właśnie konkursu piosenki europejskiej.
Jaki to jest repertuar? Co, jakie dźwięki, jakie słowa z, tej, z tych scen, w liczbie mnogiej muszę mówić, płyną?
Uczestnicy prezentują dwie piosenki w eliminacjach, z których jury wybiera najciekawszą. W ramach regulaminu konkursu uczestnicy prezentują i polską piosenkę, i obcojęzyczną. Prezentowana jest kultura różnych krajów europejskich. Słyszymy różne przeboje z nawet sprzed dwudziestu trzydziestu lat, także muzyka jest żywa, ambitna, e, także wykonawcy również prezentują na bardzo, bardzo wysokim poziomie.
Tegoroczna laureatka przede mną, więc zapytam, Gabrysiu, o, tym, o, o to na początku, co zadecydowało, co cię zainspirowało, żeby w tym konkursie z wieloletnią tradycją, jak słyszymy, wziąć udział i swoje wokalne, zakładam, niebagatelne umiejętności zaprezentować.
Mhm.
Ja już wcześniej brałam udział w tej w konkursie piosenki europejskiej i właśnie jak była pandemia, też wysyłam zdalnie zgłoszenia. No i fajnie, fajne są te konkursy, fajnie się zaprezentować, przygotować jakieś nowe piosenki.
A przygotowywałaś się jakoś specjalnie do tegorocznej edycji, czy po prostu ze śpiewem jesteś na tyle już związana, że był to, no nie chcę powiedzieć, że pstryknięcie palcem, ale po prostu no taki konkurs kolejny, który już doskonale znasz?
Po części tak, ale wiadomo, że musiałam się przygotowywać do różnych piosenek, mm, ale no, wyszło dobrze. <laughs>
Jakie utwory prezentowałaś, powiedz?
Ja przygotowałam piosenkę Ewy Bem, Cały Świat. I jeśli dobrze pamiętam, z musicalu, tylko nie pamiętam z jakiego musicalu, po angielsku, Waving Through the Window. No, właśnie.
Okej, a jakie to były emocje? Już myślę o samym występie, czy występach, bo to dwie, dwie piosenki, no i później, kiedy już jury e, ogłosiło, że to ty jesteś tą najlepszą z najlepszych w tym roku.
W przypadku tej piosenki, która była tak bardziej wolniejsza, to nie stresowałam się jakoś bardzo, bo też czułam tą piosenkę, rozumiałam jakby, no była po polsku, więc też łatwiej było przekazać te emocje i tą treść, więc było spokojnie, podoba, fajnie, fajnie się czułam. No i jak też ogłoszono wynik, no to wiadomo, zawsze jest, zawsze jest miło, zawsze jest fajnie.
Panie Michale, dopytam jeszcze o to, jaką formułę, znaczy inaczej, jaki rozwój tego, tego plebiscytu, tego konkursu przewidujecie, no bo mając już tę retrospektywę dwudziestu ponad lat, e, zakładam, że jesteście trochę jak szachiści i wybiegacie już tych kilka edycji do przodu. Coś będziecie zmieniać, udoskonalać, po prostu edytować, tak mogę powiedzieć?
Konkurs trwa już ponad dwadzieścia lat i na pewno zebraliśmy masę doświadczeń i wniosków na przyszłość. Na pewno będziemy chcieli podtrzymać wspaniałą współpracę Liceum numer pięć w Olsztynie, Pałacu Młodzieży oraz Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego w Olsztynie. Będziemy starać się sięgać po wspaniałe co roku jury, doskonale przygotowane do oceniania tak wysokiego poziomu artystycznego uczestników. No i mamy nadzieję pokazywać co roku coraz więcej właśnie tutaj, tak jak Gabrysie, również i innych uczestników, laureatów w Olsztynie na scenach olsztyńskich.
Tegoroczna edycja już za nami. Możemy już teraz z tego miejsca zapowiedzieć kolejną, przyszłoroczną?
Tak, serdecznie zapraszamy do udziału w kolejnej edycji Ogólnopolskiego Konkursu Piosenki Europejskiej już w przyszłym roku w kwietniu.
Gabrysiu, dlaczego warto tak na koniec powiedz tym wszystkim, którzy może e, śpiewają, mówi się o tym, że wiersze pisze się do szuflady, nie wiem, czy śpiewa się do szuflady, ale tym wszystkim, którzy może gdzieś tam pod tym umownym prysznicem e, śpiewają, chcieliby się pokazać na scenie, a coś ich hamuje, dlaczego warto?
Wydaje mi się, że tym bardziej, że są te zgłoszenia online, to w domu na spokojnie się nagrywa. Jak się nie uda, no Gusta są różne. Jury się spodoba, nie spodoba się. Ważne, żeby mieć z tego jakąś przyjemność. I też jest to nowe doświadczenie, wiadomo, które też, o które się wzbogacamy, więc wydaje mi się, że naprawdę warto.
Ja chyba nic lepszego i mądrzejszego na koniec, drodzy Państwo, nie powiem. Pozostaje mi tylko zaprosić do obejrzenia i wysłuchania naszej audycji. Na, można ją zobaczyć na portalu te, telewizji Kopernik, kopernik kropka t v. Moimi Państwa gośćmi byli Michał Piekut, organizator ogólnopolskiego konkursu piosenki europejskiej i Gabriela Stepnowska, laureatka tegorocznej edycji. Dzięki za spotkanie.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Telewizja Kopernik. Kopernik kropka T V.